Poselstwo trzeciego anioła. Wykład drugi. Moc poselstwa trzeciego anioła. Późny deszcz.
Gdy poselstwo trzeciego anioła przejdzie w głośne wołanie, a wielka moc i chwała będą towarzyszyć zakończeniu dzieła na ziemi, wierny lud Boży będzie miał udział w tej chwale. To jest późny deszcz, który ożywi i wzmocni ich, by przetrwali czas trwogi. Ich twarze zajaśnieją chwałą światłości towarzyszącej trzeciemu aniołowi.
Gdy Jezus wstępował do nieba, powiedział do uczniów swoich: weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was. I choć Chrystus dał swoim uczniom obietnicę, iż otrzymają Ducha, to jednak obietnica ta nie oznaczała, że modlitwa przestała być konieczna. Powinniśmy zbierać się w grupach i modlić o Ducha Świętego, który jako jedyny jest w stanie sprawić, iż poselstwo trzeciego anioła wywrze trwały wpływ na ludzi w świecie.
Niepoświęcanie czasu na czekanie przed Bogiem, nieufanie prowadzeniu Ducha Świętego i próby poszerzania swojego poznania przy pomocy umysłu i książek, to wszystko są przejawy aktywności ciała. W rezultacie przynosi to szkodę duchowemu życiu. Wierzący musi pamiętać, że wszystko, co robi i co może robić bez polegania na Bogu, bez czekania na Niego, bez ufania Mu i szukania Go, jest postępowaniem według ciała.
Przez żywą wiarę i żarliwą modlitwę posłańcy Boży muszą się stać uczestnikami boskiej natury, bo w przeciwnym razie okaże się, iż rzekomo działają dla Boga, ale w rzeczywistości służą księciu ciemności.
Dlaczego tak często nie wierzymy prawdzie? Nie dlatego, że brakuje nam rozumu, ale dlatego, że brakuje nam głębokiego pragnienia. To sprawia, że zbyt szybko się poddajemy, zbyt szybko rezygnujemy z trzymania ramienia Bożego. Wielu wierzących czyni bardzo powolne postępy i bardzo wolno wzrasta albo z powodu głupoty swoich przywódców, albo z powodu swojej własnej niewiary i niewierności. Jaki jest zatem powód, że nie jesteśmy zwycięzcami? A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza.
Poselstwo trzeciego anioła nie zostanie zrozumiane, a światło, które napełni ziemię swą chwałą, będzie nazwane światłem fałszywym przez tych, którzy nie chcą postępować w jego wzrastającej chwale.
Zamieszkanie Ducha Świętego w wierzących, służące objawieniu sprawiedliwości Chrystusa w poselstwie trzeciego anioła jest szczególną chwałą obecnego czasu. Chwała ta uczyni jedność wśród wierzących. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Niebawem ostatnia niezbędna modlitwa dotrze do uszu Boga i błogosławieństwo zostanie wylane. Ci, których modlitwy wznosiły się do Boga z prośbą o to błogosławieństwo, otrzymają je.
Nawet i na sługi, i na służebnice wyleję w one dni ducha mego. I dam cuda na niebie i na ziemi, krew i ogień i słupy dymowe. Słońce obróci się w ciemność, a księżyc w krew pierwej, niż dzień pański wielki a straszny przyjdzie. Wszakże stanie się, że ktokolwiek by wzywał imienia pańskiego, wybawiony będzie. Bo na górze Syjon i w Jeruzalemie będzie wybawienie, jako rzekł Pan. To jest w ostatkach, które Pan powoła.
Wybawienie będzie w ostatkach, które Pan powoła. To przeciwko ostatkom szatan skieruje całą władzę ziemi. Jednak to wśród ostatków jest wybawienie i tam jest łaska i moc Chrystusa, a Jego lud nie zazna wstydu. Jeśli przystępujemy do walki, zakładając, że zostaniemy pokonani, to czy nie lepiej, abyśmy nie przystępowali do walki w ogóle? Ten, kto wyrusza oczekując porażki, lepiej niech ucieka, zanim jeszcze zacznie się bitwa. Bóg nie chce, abyśmy walczyli w ten sposób. On chce, abyśmy wiedzieli, że mamy zwycięstwo. Chce, abyśmy znali naszą siłę, żebyśmy znali moc, która jest do naszej dyspozycji i chce, żebyśmy znali naszą powinność. Ale jeśli Mu nie wierzymy, to nawet On sam nie może powstrzymać nas od upadku.
Nikt nie powinien pochopnie przystępować do bitwy ze zwierzchnościami i mocami ciemności.
Jest sposób na ich szaleństwo, ale nie ma zbyt wielu sposobów na wasze, bo działacie z płaszczyzny ignorancji i dopóki tego nie zmienicie, będziecie potykać się o siebie nawzajem, mówiąc i robiąc nie to, co należy, nie rozumiejąc natury wroga. Jeśli nie rozumiecie natury waszego wroga, nie możecie z nim walczyć. Nie możecie walczyć, nie powinniście nawet być na polu walki.
Największym niebezpieczeństwem dla nas dzisiaj jest to, że za bardzo skupimy się na teorii, zamiast na tym, aby posiadać żywą więź z Chrystusem. W świadectwach wielokrotnie czytamy, że wśród adwentystów Dnia Siódmego jest za wiele teorii, a za mało doświadczenia w sprawach duchowych i miłości Chrystusa w sercu. Za dużo dogmatyzmu, a za mało Ducha Bożego. Za dużo formalizmu, a za mało prawdziwego doświadczenia mocy Bożej i działania prawdy w sercu, objawiających się w praktycznym życiu.
Obraz Boga ma być odtworzony w ludzkości. Honor Boga i honor Chrystusa jest powiązany z doskonałością charakteru Jego ludu.
Jedynie Duch Święty może sprawić, że Chrystus będzie w nas tak, jak Bóg był w Nim, a wraz z Chrystusem także Jego charakter. Próby i pokusy, jakie nas spotykają, świadczą o naszym charakterze i uświadamiają nam potrzebę posiadania Jego charakteru. Bez charakteru Jezusa, usposobienia Jezusa, a więc Jego umysłu, człowiek nie może zrozumieć Bożego usprawiedliwienia przez wiarę, a tym bardziej go wyjaśnić. Ale człowiek zmysłowy, cielesny nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem.
Natura człowieka po dokonaniu przestępstwa stała się zła. Nastał pokój między szatanem a upadłym człowiekiem. Przez swoje odstępstwo oboje stali się złymi. A zło, gdziekolwiek by nie zaistniało, zawsze połączy się przeciw dobru. Upadli aniołowie i upadli ludzie połączyli się w jedno, tworząc partnerstwo. Jeśli tylko ktoś odłączy się od Boga, nie ma więcej siły stać się nieprzyjacielem szatana. Nieprzyjaźń na ziemi pomiędzy człowiekiem a szatanem zachodzi jedynie na gruncie nadnaturalnej przyczyny. Jak długo nie będzie działać codziennie odradzająca moc Boża na ludzkie serce, tak długo nie będzie żadnej skłonności do religijnego życia, lecz co gorsza, ludzie prędzej zdecydują się być niewolnikami szatana, aniżeli być wolnymi w Chrystusie Jezusie. Powiadam wam, to Pan Bóg ustanowił tę nieprzyjaźń. Człowiek nie może jej ustanowić. Jeżeli nasza wola ma być zależna od woli Bożej, musi się to stać na gruncie tego, że człowiek jest gotów postawić swoje serce i swoją wolę po stronie Pana.
Gdy przyjmujemy Chrystusa w Jego pełni, wtedy obraz Boży wraca na to miejsce, w którym był pierwotnie. To jest ta światłość, która oświeca każdego człowieka przychodzącego na świat. Jeśli człowiek pójdzie za tym światłem, znajdzie Jezusa.
I synowie Syjonu, weselcie się, a radujcie się w Panu, Bogu waszym, bo wam dał nauczyciela sprawiedliwości i uczyni, że spadnie na was deszcz ranny i późny, jako na początku.
Tak więc późny deszcz jest głośnym wołaniem poselstwa trzeciego anioła. Jest początkiem poselstwa chwały, która oświeci całą ziemię. Ale późny deszcz jest także nauką sprawiedliwości.
Jak wyjść z Babilonu?
Nie pozwólcie, aby wasze umysły wskutek studiowania teorii odwróciły się od najważniejszego tematu sprawiedliwości Chrystusa. Nie wyobrażajcie sobie, że przestrzeganie ceremonii i zewnętrznych form uczyni was dziedzicami nieba.
Bóg wie, że w człowieku nie ma żadnego dobra. Bez względu na to, czy przeżył on odrodzenie, czy też nie, jego ciało jest nadal tak samo zepsute. Lecz ci, którzy żyją według ciała, nie mogą podobać się Bogu. Bóg nie wykorzystuje mocy Ducha Świętego, aby wychowywać ciało. On daje ją człowiekowi, aby ten przezwyciężył ciało. Ten świat jest całkowicie cielesny. Jezus mówi, wy jednak nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem ze świata. On oddziela nas od cielesnego sposobu bycia, od cielesnego umysłu czy panowania ciała. Dokonuje tego przez oddzielenie wierzącego od tego, co trzyma go w świecie i nic innego, jak tylko moc Boża może tego dokonać.
Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nasze grzechy, aby wyrwać nas z obecnego złego świata zgodnie z wolą Boga i Ojca naszego.
Skoro Jezus Chrystus wydał samego siebie za nasze grzechy, aby nas wyrwać z obecnego złego świata, to znaczy, że ów obecny zły świat musi być związany z naszą grzesznością. Dlatego, aby wyrwać nas z tego świata, trzeba wyrwać nas z mocy grzechu. Nie z jakichś poszczególnych grzechów, ale z grzechu jako takiego, z samego jego sedna i przyczyny. A zatem wyzwolenie z mocy grzechu oznacza wyzwolenie od samego siebie i to jest wyjście z Babilonu. Wielu adwentystów uważa, że skoro opuścili inne kościoły i przyłączyli się do kościoła adwentystów dnia siódmego, to już wyszli z Babilonu. Niestety, jeśli nie jesteśmy prawdziwie nawróceni, jeśli nie odłączyliśmy się od świata, to nie wyszliśmy z Babilonu, nawet jeśli należymy do kościoła adwentystów dnia siódmego. Nie znaczy to, że Kościół Adwentystów jest Babilonem. Jednak człowiek, który jest połączony ze swoją grzesznością, jest także połączony ze światem, a świat jest Babilonem. Musimy odłączyć się od grzechu, odłączyć się od świata, aby wyjść z Babilonu. Posiadanie formy pobożności pozbawionej prawdziwej mocy jest tylko innym wyrażeniem opisującym stan Babilonu w czasach ostatecznych. Jeśli ja, adwentysta dnia siódmego, zachowuję formę pobożności pozbawioną mocy, to należę do Babilonu. Jestem Babilończykiem, noszę babilońską szatę i wnoszę Babilon wszędzie, dokądkolwiek się udaję, nawet do kościoła.
Wasze urodzenie, reputacja, bogactwo, talenty, zalety, pobożność, dobroczynność i wszystko, kim jesteście i co posiadacie, nie wytworzy więzi między waszą duszą a Chrystusem. Wasz związek z Kościołem oraz poważanie wśród braci i sióstr nie mają żadnego znaczenia, jeżeli nie wierzycie w Chrystusa. Nie wystarczy wiedzieć o Nim, ale musicie wierzyć w Niego. Musicie polegać całkowicie na Jego zbawiennej łasce.
Im silniejsza nienawiść do zła w nieodrodzonym człowieku, w tym bardziej nieszczęsnym jest on położeniu. Bo człowiek sam z siebie nie jest w stanie zrobić nic, by z tego położenia się wyzwolić. Dlaczego? Ma wiedzę, ale nie ma mocy. Zaś Ewangelia Chrystusa, którą jest Chrystus w was, jest mocą dla każdego wierzącego. Potrzebujemy tej mocy, aby móc w zupełności opuścić Babilon.
Czy jesteście w Chrystusie? Nie, jeżeli nie uznajecie się za błądzących, bezradnych i potępionych grzeszników. Nie, jeżeli wywyższacie i chwalicie siebie. Jeżeli jest w was jakieś dobro, należy je przypisać wyłącznie miłosierdziu współczującego Zbawiciela.
Chrystus nie może w pełni zamieszkać w człowieku, dopóki nie nastąpi w nim całkowite poddanie i prawdziwa śmierć własnego ja. Jednak człowiek, jeśli musi już walczyć, to raczej walczy o to, by pozostać przy życiu, aniżeli umrzeć. Jak zatem w pełni poddać się Bogu? Uważajcie siebie za umarłych, mówi Paweł. Kto bowiem umarł, wolny jest od grzechu. Uważajcie siebie za umarłych, a Boża moc sprawi, że stanie się to faktem. Oto człowiek, który chodził z Panem przez 30 lat. Gdy zaczynał swoją podróż z Chrystusem, mówił.
Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie.
Niemal 30 lat później, pod koniec swojego życia mówi.
Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy.
Nie mówi byłem pierwszy, ale jestem pierwszy. Miał on taką wizję Pana Jezusa, Jego świętości, Jego doskonałej czystości, że gdy patrzył na siebie poza Chrystusem, jawił się sobie jako najgorszy z ludzi. To jest chrześcijaństwo, to jest usposobienie i zrozumienie Chrystusa.
Gdy Kościół oprze się złu i wybierze dobro, gdy będzie szukać Boga z całą pokorą, zostanie uzdrowiony. Ukaże się w udzielonej mu przez Boga prostocie i czystości, oddzielony od ziemskich gąszczy błędu, pokazując, że prawda uczyniła go prawdziwie wolnym. Wówczas jego członkowie naprawdę będą wybrańcami Boga, jego przedstawicielami.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejny wykład. Rola zakonu w dziele usprawiedliwienia przez wiarę.